Witaj na kanale Shakti Glow, miejscu, gdzie znajdziesz medytację o poranku i wieczorne ukojenie. Dzielę się tutaj mantrami, oddechem i przestrzenią dla siebie. Nawet jeżeli dopiero zaczynasz, jesteś tutaj mile widziana bądź widziany. Tutaj nie trzeba być idealnym. Wystarczy, by być sobą. Znajdziesz tutaj poranne medytacje inspirowane jogą kundalini, które rozbudzają energię i światło w ciele, oraz wieczorne sesje w duchu joginidry, ciepłe, łagodne, które ukoją cię do snu. W moich nagraniach pojawiają się mantry. Czym one są? Mantra to dźwięk, wibracja, która wpływa na nasz umysł, serce i ciało. Niektóre pochodzą z tradycji jogicznych, inne z buddyjskiej czy hinduskiej. To nie jest religia, to narzędzie do wyciszenia, uważności i uzdrawiania. Nie musisz ich od razu wszystkich rozumieć. Wystarczy, że pozwolisz sobie je poczuć. Kilka z nich, które mogą pojawić się częściej tutaj, to Ong Namo Gurudev Namo. Mantra otwierająca, zapraszająca mądrość i intuicję. Jej znaczenie to skłaniam się przed wewnętrzną mądrością i nauczycielem w moim wnętrzu. Kolejna to Satnam. Oznacza prawda jest moją tożsamością. Krótka mantra, esencja tego, kim jesteśmy. Idealna do zakończenia praktyki lub jako afirmacja. Kolejna Ramadasa Sa Sei So Hang. Uzdrawiająca wibracja światła. Jej znaczenie to słoneczna, księżycowa, ziemska i nieskończona energia. Jestem tym. To uzdrawiająca mantra często wykorzystywana do przesłania intencji miłości i zdrowia.
Kolejna z mantr. Om Shanti Shanti Shanti. Jest to wołanie o pokój. Znaczenie: pokój wewnętrzny, pokój wokół, pokój we wszechświecie. Trzykrotne Shanti symbolizuje pokój dla ciała, mowy i umysłu. Kolejna z mantr. An Gurei Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Gurudeve Name. Jest to mantra ochrony, która otula jak ciepły koc. Znaczenie: skłaniam się przed pradawną mądrością, wieczną prawdą, teraźniejszym przewodnictwem i nieskończonym światłem. Możesz ją powtarzać, gdy potrzebujesz poczuć się bezpiecznie. Jeśli chcesz, możesz zostać tutaj na dłużej. Włączyć nagranie rano, wieczorem albo po prostu wtedy, gdy tego potrzebujesz. Zostaw komentarz, jeżeli chcesz podzielić się swoją myślą. A jeśli nie, po prostu weź oddech i bądź. Sat Nam.